Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do was z unboxingiem paczuszki od G N L. E, także nie przedłużam, otwieramy, zaraz wam pokażę, co takiego zamówiłam. E, dobra, wezmę sobie może nożyczki moje, wspomogę się trochę. Tylko żebym tutaj nie uszkodziła zawartości. Okej, i słuchajcie, i słuchajcie, co my tutaj mamy? Wyciągamy. Ula la la la. I uwaga, uwaga, to jest wszystko. Pierwsza rzecz, mamy tylko dwie rzeczy w tej paczuszce, słuchajcie, ale pierwsza rzecz, którą mam tutaj, jest to, słuchajcie, taka niesamowita rzecz, która będzie bardzo ułatwiała moje treningi czy wyjazdy w teren. I słuchajcie, jest to taki, taka obudowa, taki, e, kurde, nie wiem jak to nazwać, brakuje mi słowa normalnie. Taki pokrowiec na telefon i możemy go przypiąć, słuchajcie, tutaj na rękę. Będzie na pewno mega, mega wygodne tutaj noszenie właśnie telefonu, bo ja zawsze mi się ten telefon gdzieś gubi albo po kieszeniach, a później go nie mogę wyciągnąć, albo w terenie nie mam właśnie takiej kieszonki na boku spodni, to wtedy jest problematycz-, problematyczne, muszę mieć nerkę i w ogóle. Także taki pokrowiec bardzo fajny, jest on z firmy Q H P. E, koniecznie obczajcie go w sklepie G N L. Ja na pewno dam wam znać, jak mi się e, sprawuje, ale wydaje mi się, że może być przydatny. Także pierwsza rzecz. Dobrze, i uwaga, druga rzecz, druga rzecz, szybki unboxing jest to, uwaga, uwaga, co ja tutaj zamówiłam. Dum, dum, dum. Ostatnio jestem zakochana w rzeczach od Spooksa, także słuchajcie, wzięłam kurtkę. Tak, wzięłam kurtkę spuksową, dwustronną. Zobaczcie, tutaj z jednej strony jest właśnie taka zielonkawa, a z tej drugiej jest e, taka granatowa e, z przepięknym tutaj takim e, pikowaniem. I co? Ona jest cieplutka, więc na pewno na te e, dni gorące się nie przyda, ale zamówiłam ją e, z myślą o jesieni. Taka kurteczka na pewno nam się przyda. E, I co? Kieszonki z jednej i z drugiej strony są. Będzie można sobie schować na przykład telefon, e, cyk. Z drugiej od zielonej strony też jest kieszonka, cyk.
E, dalej, co mamy? Tutaj mamy przepiękne logo Spuksa. E, na kołnierzyku również. O, i zobaczcie, tutaj to w ogóle mamy e, odpinany e, zameczek i tutaj w środku jest kaptur. Także e, na pewno skorzystam w jakieś dni, mm, które będą deszczowe. Na tej stronie granatowej mamy jeszcze napisane Equestrian. E, także fajna, fajna kurteczka. Na pewno, na pewno się sprawdzi, ale czuję, że jest taka cieplutka i wiatroszczelna, więc będzie fajna. Będzie fajna i strasznie mi się podobał ten kolor zielony. Ja nawet chciałam, słuchajcie, bryczesy w takim kolorze zielonkowałym, zielonkowatym, ale niestety e, sprzedały się i nie mogę nigdzie znaleźć. Także została mi ta kurteczka. Jest mega ciepło, także zdejmuję ją i e, ląduję do mojej szafy i na pewno na jesień się tutaj przyda. No ale jest prześliczna. No musicie przyznać, że jest prześliczna. Tutaj jeszcze mamy logo Spuksa, e, takie delikatne z guziczkiem, e, zameczek, cyk, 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 wszystko fajniusio. Także bardzo, bardzo dziękuję sklepowi Jeździeckiemu G N L za paczuszkę. E, na pewno te rzeczy nam się przydadzą. Was zapraszam na zakupy do sklepu G N L. Widzimy się w kolejnych filmach. Buziaki, cześć i pa!